Masz dostęp do dowolnej bazy danych, czyli masz konto, hasło, klienta, połączenie i nie wahasz się ich użyć. W bazie danych istnieje tabela, do której masz uprawnienia do wstawiania rekordów. Jeśli nie masz takich uprawnień, to poproś admina, aby Ci je nadał. Jeśli nie masz takiej tabeli, to zaraz pokażę, jak stworzyć przykładową, a Ty ogarnij bazę danych, w której masz prawo tworzyć tabelę. Wszystkie komendy możesz skopiować z mojego bloga, link w opisie. Ja używam darmowej wersji Oracle dziewiętnaście c dostępnej na livesql, link w opisie. Tworzę tabelę T o trzech kolumnach, jedna numeryczna, jedna tekstowa i jedna datoczasowa. Pokażę, o co trzeba zadbać, wstawiając dane każdego z tych trzech podstawowych typów. Tabelą T będę się posługiwał w dalszej części materiału. Tworzenie pójdzie smukle, jeśli masz prawo tworzenia tabel w bazie danych. Stworzona tabela należy do Ciebie, więc masz uprawnienia do wstawiania rekordów. Dzięki temu, że wiesz, jaką komendą utworzono tabelę, wiesz, jak nazywają się kolumny, jakiego są typu i czy dozwalają nule. Jak to jest istotne, pokażę dalej. Inną sytuacją jest, gdy chcesz wstawić rekordy do istniejącej tabeli. Nie zawsze znasz jej strukturę. W takim przypadku graficzny klient jest dużym ułatwieniem. Wszystko możesz odkryć, klikając w odpowiednie elementy drzewa struktury. Jeśli korzystasz z klienta znakowego, z pomocą przychodzą polecenia przygotowane przez jego producenta. Na przykład, korzystając z klienta Oracle, użyj polecenia describe, nazwa tabeli. Czegokolwiek nie używasz, to zwróć uwagę, kto jest właścicielem tabeli. Innymi słowy, w jakim schemacie została utworzona. Jeśli chcesz używać tabeli należącej do innego niż Twój schematu, to nazwę tabeli poprzedź nazwą schematu. Swoją drogą poprzedzenie nazwy tabeli nazwą schematu, nawet gdy Twój, to dobry i zdrowy zwyczaj. Warto go wyhodować i stale pielęgnować. Aby wstawić rekordy do tabeli relacyjnej bazy danych, posługujesz się komendą INSERT języka S Q L, a dokładnie INSERT into. Po klauzuli INSERT into podajesz nazwę tabeli. Kolejno w nawiasach okrągłych umieszczasz listę kolumn. Następna jest klauzula values. Po niej w nawiasach okrągłych umieszczasz wartości. Wartości podajesz w kolejności takiej samej, jak podajesz kolumny. Czyli pierwsza wartość zostanie wstawiona do pierwszej kolumny. Jeśli wszystko pójdzie smukle, to zobaczysz potwierdzenie wstawienia rekordu. Oracle wymaga podania listy kolumn po nazwie tabeli. Zwróć uwagę, że w komendzie INSERT podałem tylko jedną wartość, mimo że tabela T ma trzy kolumny. Jak sądzisz, dlaczego nie musiałem podawać wartości dla pozostałych dwóch kolumn?
Masz rację, pozostałe dwie kolumny dozwalają nule, czyli brak wartości. Dlatego ważna jest znajomość schematu tabeli. Trzeba wiedzieć, wartości których kolumn mogą zostać pominięte podczas wstawiania. Kolumna numeryczna nie dozwala nuli, więc wartość dla niej musisz podać. Jeśli tabela jest w innym schemacie niż Twój, to poprzedź jej nazwę nazwą schematu i rozdziel kropką. Czasem chcesz sprawdzić, czy dane zostały wstawione zgodnie z intencjami. Możesz to zrobić poleceniem select. Trzeba pamiętać, że część klientów automatycznie zatwierdza transakcje, czyli za Ciebie wykonuje komendę commit. Niemniej możesz trafić na klienta, który tego nie robi. Dlatego, aby mieć pewność, że rekord został utrwalony w bazie danych, wydaj komendę commit własnoręcznie. Wtedy unikniesz zdziwienia, że wstawiasz rekordy, a nie ma ich w tabeli. Zwróć uwagę, że w kolumnie datowej, mimo że nic do niej nie wstawiłem, znajduje się data. Jest to efekt działania więzu integralności default. W tym przypadku wartość domyślna generowana jest z wyniku niejawnego wywołania funkcji sysdate zwracającej bieżącą datę. Dzieje się tak za każdym razem, gdy nie podasz wartości dla kolumny z takim więzem. Jak widzisz, dane numeryczne są najprostsze do wstawienia. Łańcuchy znaków natomiast trzeba otoczyć apostrofami. Jak sądzisz, dlaczego wstawiłem tylko jedną literę jako napis? Masz rację, bo na schemacie tabeli wyraźnie widać, że w kolumnie zmieści się tylko jeden znak. Gdy wstawiasz do tabeli znaki narodowe dowolnego języka, na przykład nasze ogonki czy niemieckie umlauty, to zwróć uwagę na ustawienia narodowe swojego klienta, motoru bazy danych oraz na typ kolumny. Jak widzisz, ja dostałem błąd. Zdefiniowałem kolumnę znakową jako char jeden, czyli mieszczącą jeden bajt. Aby pomieściła polskie znaki w zdefiniowanej ilości, muszę zdefiniować ją jako przechowującą jeden, ale znak. Teraz wstawienie E U poszło smukle. Klient i motor bazy danych muszą mieć świadomość, jak interpretować bajty, które przesyłasz. Więcej na ten temat przeczytasz w moim artykule nvarchar dwa powody istnienia. Link w opisie. Dane datoczasowe to także łańcuch znaków, czyli oprócz liczb zawiera znaki specjalne, spacje i litery. Możesz więc domyślić się, że muszą być otoczone apostrofami. Dane datoczasowe muszą być odpowiednio sformatowane, aby motor bazy danych poprawnie dokonał konwersji łańcucha znaków na typ datoczasowy.
Taka konwersja nazywana jest konwersją niejawną. Niemniej, aby uniknąć niedomówień i nieporozumień z motorem bazy danych oraz zapewnić większą przenaszalność kodu, warto konwertować jawnie. Użycie słowa kluczowego date do konwersji jawnej jest zgodne ze standardem ANSI języka S Q L. Standard wymusza określony format literału datoczasowego. Oprócz standardowego date, każdy motor bazy danych wyposażony jest w natywne funkcje konwertujące. Na przykład toDate w Oracle. Jak widzisz, funkcja toDate jest bardziej elastyczna niż standardowe date. Format daty przekazujesz jako drugi parametr. Wszystkie możliwe formaty opisane są w dokumentacji, do której link w opisie. Jawnie podając wartość kolumny datowej, nie uruchamiasz więzu integralności default. Nawet jeśli Twój motor bazy danych nie wymaga podawania listy kolumn, do których wstawiasz wartości, zachęcam, aby tak robić. Jak sądzisz, dlaczego warto wskazywać kolumny? Baza danych to żywy organizm. Oprócz zmian w danych zmienia się sam schemat. Kolumn w bazie może ubyć, może przybyć albo mogą zmienić kolejność. Jawne wskazywanie kolejności kolumn zabezpiecza przed zmianami schematu. Jest także bardziej czytelne. Podobnie jawne wskazanie null czy default poprawia czytelność komendy. Osoba widząca komendę insert od razu wie, co jest wstawiane do jakiej kolumny. Podsumowanie. Z tego materiału wiesz, jak dodawać pojedyncze rekordy do relacyjnej tabeli przy pomocy S Q L w najprostszy sposób. Wiesz także, jak znaleźć schemat tabeli, aby wiedzieć, jakiego typu jest kolumna oraz czy dozwala nule. Zaprezentowałem, jak wstawiać dane typu numerycznego, znakowego oraz datoczasowego. Niebawem materiały o wstawianiu wielu rekordów naraz oraz o wstawianiu masowym. Wiesz, co trzeba zrobić, aby ich nie przegapić. Jeśli interesuje Cię wstawianie z uwzględnieniem więzów integralności oraz wyzwalaczy, czyli angielskich triggerów, to daj znać w komentarzu. Tymczasem dziękuję za obejrzenie i zapraszam na kolejne materiały.